Dzień dobry wszystkim.
Dobry, ohayou gozaimasu.
A wczoraj bardzo padał deszcz, ale teraz bardzo piękna pogoda. Dlatego idziemy biegać po górach dzisiaj.
Yeah.
Cześć, Truszki, tu Aiko.
I Emil, witajcie na kanale, gdzie opowiadam o życiu i podróżach po Japonii. Dzisiaj pokażę wam, jak wygląda nasz weekend.
A すごい百合の花咲いてる、綺麗。
Uuu, ale piękne.
なんか、
Uuu, co to za kwiat? Co to za kwiat?
Wild lily。
Lilia! Wow. Uuu.
ドロドロ。
<laughs> Ale błotko. Buty będą do czyszczenia, Aiko. Taki las mamy dosłownie kilkaset metrów od domu. Niesamowite, nie? Dlatego uwielbiamy Kamakurę. Plaża, morze i góry, dużo zieleni obok. No okej, ale to błoto jest takie, że nie możemy biec, bo byśmy się od razu wywrócili. Jeszcze trochę hortensji jest. Chyba powoli się kończy sezon. Kamakura słynie z przepięknych hortensji.
あれ
Zwykle dużo turystów przyjechało.
Prawie koniec.
Wokół Kamakury są same góry. Ja to często mówię na Kamakurę Kamagura. Jak jeżdżę na Uberze, to <laughs> często muszę się wspinać po górach. I właśnie w takich miejscach jest pełno pięknych domów, drogie wille, także i wielu znanych japońskich aktorów, prezenterów telewizyjnych i celebrytów.
Oj. Nie ma. Nie pachnie. Czekamy na autobus. Idziemy do Kamakura na śniadanie.
Musimy podjechać trochę do Kamakury, żeby zdążyć na śniadanie do takiej kawiarenki, którą prowadzi znajomy Aiko.
Następny siadamy.
Ups, zabrakło mi pieniędzy na karcie. Przepraszam. Aiko musiała zapłacić za mnie.
Biegamy, biegamy, Emil.
Ua! Co tu się dzieje? Ua! Schody czyścili. Jesteśmy.
Hello. Zasiadamy?
Tak.
To w międzyczasie, jak czekamy na śniadanie, to chcieliśmy opowiedzieć, jak było na polskim festiwalu. Chcieliśmy wam pokazać, bo byliśmy w sobotę na imprezie. A, już kawusia jest.
Piwo fajne, bardzo fajne.
No, jak widzicie, Aiko zadowolona. Ale trzeba wyciągnąć bilety. O, jest polski, jest, widzę polskie klimaty już. Jesteśmy. Już widać polską flagę. Ale mało ludzi.
We need to show pusto.
<laughs> Pusto jak cholera. Ja cię kręcę. Pusto, przez te zapisy to pusto jest. Nikogo nie ma w środku. Pokaż. Co my tu mamy? A, Yonkai, Gokai, Rokai. Aha. To są trzy piętra aż.
Tak, tak.
Trzy piętra, no dobra, to mapa będzie potrzebna. Okej, no może coś jest... Okej, może coś będzie jednak, dobra. Dobra, wbijamy na festiwal. Co się dzieje w ogóle? Jest żubrzyk, Aiko. Fajnie.
Żubrzyk.
Żubrzyk. O, jest Aja, cześć! No tak, jesteśmy, no, oczywiście. Aiko teraz na lekcję polskiego chodzi. No, będzie się uczyć. <laughs> No, jesteśmy na festiwalu polskim. W tym roku zorganizowany jest w Shibuya, w dużym biurowcu. Są trzy piętra, a z różnymi stoiskami.
Ambasador.
O, tutaj jaki sarmata jest, super. <laughs> Ej, hisashiburi.
あ、久しぶりです。
<laughs>
<laughs>
Co u ciebie?
O, w porządku.
W porządku wszystko?
Zaczęliśmy właśnie nowy.
Asagao, tak? Firma, no.
I mamy biuro w Polsce.
No.
I ja teraz siedzę dalej w Japonii.
A, w Japonii. A płacisz już Z U S i podatki w Polsce? Już wiesz, co to jest?
Tak, Już wiem.
Już wiesz? Już wiesz i boli?
O, trudno.
<laughs> Widzicie, to jest poważna sprawa, Aiko już nie wie, co robić. Tyle ma tych koszyków, tyle radości.
Nie wiem. 迷って。
No.
大丈夫、こっちの。
Kore, kanaradzy.
あ、でもこれも
Kore mo. Dobra. Dobra, bierzemy tą piękną torbę. Bierzemy pączki pani Sakamoto.
Pierniczki też.
Pierniczki bierzemy. Chcesz sardynki jeszcze? Mamy sardynki nawet, są jakieś herbatki, Lloyd. No super. A jest piwo?
Nie ma.
Dlaczego?
Nie mamy
Pierogi, pierogi to wydałem.
A to żubrówkę spod stołu poprosimy. Żubrówkę spod stołu na pewno jest. Ja tu patrzę. O, tam widzę żubrówkę, tam jest żubrówka, widzę.
A znaczy to jest na żywo teraz leci, na Twitchu. I później zostaje, tak.
O, ktoś mojego Instagrama tutaj podaje.
Tak, tak.
Dzięki, patrzcie.
Jest wywiad ze Stasią u nas na kanale i odcinek nagrany w zeszłym roku. No, ten festiwal polski zawsze był taką okazją, żeby spotkać różnych znajomych Polaków, nie? No w tym roku niestety przez, przez to, że jest rejestracja, no to mniej ludzi przychodzi, bo nie wszyscy zdążyli się zarejestrować i jest trochę pusto, więc zresztą sami spójrzcie, mało jest ludzi tak naprawdę i mała jest okazja, żeby, mała szansa jest, żeby spotkać naszych różnych znajomych, nie? O, Aiko, chodź kosmetyki jeszcze, bo to dobre rzeczy były. Lubiłaś bardzo. To bierzemy. Co? Proszę. Który chcesz?
Róże.
Chcesz różę? Dobra, to bierz różę. Mm.
Mm.
A, to jest malinowy.
Bardzo smacznie.
Harnasie. To Japo japońskie harnasie.
Japońskie harnasie. Jak ten samochód tu szybko przejechał? Patrzcie, jaka Aiko zadowolona, jak ma takie śniadanie. To, to jest czekolada?
Czekolada, tak.
Wow. No super. To są wszystko składniki, to jest kamakury lokalne, lokalne croissanty i w ogóle jeszcze kawusia będzie dobra do tego.
Mm.
Mm.
次ブルンジ。
Grunji.
で、にはいめ。
Piwo bardzo smacznie. Tak, Emil.
Mm. Nawet najedzam. Myślałem, że się nie najem, ale okej.
Kawa jest bardzo dobrze.
No, no te trzy rodzaje takiej dobrej kawy tam podał, więc fajna, fajna knajpeczka.
Tak. Mm. A, this way.
To idziemy?
Tak.
Wreszcie arbuzy już są, sezon się zaczął. tysiąc sześćset osiemdziesiąt jenów za arbuza. Cena nie jest aż taka zła. To jest japoński arbuz z Chiby. Są droższe są. No, ale fajne, spory. Wystarczy na kilka dni.
A teraz biegniemy do Hayami. Tam jest bardzo ładne morze.
Trochę go przycięło. <laughs> Za blisko stanął. Cześć piesku. <laughs> Idziemy teraz na przełęcz Nagoe Kiridoshi.
Mm.
W kierunku Zushi.
Pięknie.
O! <laughs> Cześć. A my w ogóle myślimy o piesku, ale to dopiero jak załatwimy sobie kamper i, i, i wtedy będziemy się zastanawiać, co z, czy, co z pieskiem. Bo my w naszym mieszkaniu możemy mieć tylko małego psa. Jest ograniczenie do pewnych ras i wielkości psa, więc niestety nie możemy sobie wziąć psa, jakiego chcemy. Tylko musimy zgodnie z tymi zasadami w naszym mieszkaniu, jakie obowiązują, wybrać. Jakiego byś chciała pieska?
Mm.
Sheltie.
Sheltie, no ładne są. A może y, Shiba Inu? Mamy Shiba, o! Mały, mały ten Shiba.
Mm.
Też fajny.
Też fajnie.
Ktoś sobie tutaj zbudował taki tarasik z widokiem na góry. Bardzo przyjemne miejsce. W ogóle pięknie. Pełno tych hortensji też. Ua! Kire, patrzcie, jakie piękne.
Piękna. To jest koniec Kamakura.
Tutaj fotografowie ustawiają się z aparatami, żeby uchwycić pociąg, jak wyjeżdża z Kamakury.
Już się swędzi.
Już cię komary atakują? Ty to masz naprawdę pecha zawsze.
え、この名古屋の切り通しというのは有名なあのお化けスポットです。Ghost spot in 鎌倉。
Uuu. Kowakunai? Nie boisz się, Aiko?
ちょっと怖い。トロヘ怖い。
<laughs>
だからエミルと一緒に来た。一人でここ走りたくなくて。
No, muszę przyznać, że to miejsce ma klimat. To jest jedno ze starożytnych przejść z zewnątrz do Kamakury. Miasto Kamakura, tak jak mówiłem, jest otoczone górami. Z trzech stron, a od południa morzem. Więc w starożytnych czasach, jeszcze za czasów szogunów, było tylko kilka wejść do miasta, tylko kilka przełęczy, które prowadziły do miasta. I to jest jedna z nich.
ここはあの鎌倉時代から使われている道で、まあ昔はここをね、その武士、侍が歩いていた道なんです。それと同じ道を今私たち歩いてます。エミル、困る。
Co się stało?
困る。
Ua, ale cię pogryzły już, nieładnie.
あー、スフンジ。
Biedna. Dobra, na szczęście to już koniec. Wychodzimy z góry. Jesteśmy nad morzem!
お、海の家作ってるじゃん。
No, będą beach house, domki plażowe z restauracjami i barami.
うん。
W zeszłym roku nie było z powodu korony. W tym roku powracają! Oprócz Kamakury. W Kamakury, Kamakurze nie będzie, ale obok nas na Enoshimie mają być przy Fujisawa. Jak woda? Uuu, trochę syf. Ale już spokojnie można się kąpać. Uuu, jak rzeźko, przyjemnie. To już powoli się sezon plażowy zaczyna. Akurat młodzi ratownicy mają ćwiczenia ratownicze, jak kogoś ratować z wody. Trenują.
Też się bawią. Najważniejsze. Aiko, poproszę moje buty.
Prawda?
Co się stało?
Chcesz buty?
Tak, poproszę moje buty. Co się stało?
Brudne, są brudne. Jak? Fuj, fuj.
A propos kabli w Japonii, bo wielu z was często pisze, ale kable wszędzie wiszą w Japonii. Zobaczcie czasem, jak bardzo nisko wiszą. <laughs> Gdybym był odrobinę wyższy, to bym o nie zahaczył po prostu. <laughs>
Jestem mała. No, jestem mała, będzie okej. Jesteś mała, będzie okej. Też.
Nie jestem mały, ale okej. No, trochę niebezpieczne. Kikendayo.
Mm. Za blisko.
No to pizza. Niespodzianka, znowu jesteśmy w kawiarni. Znowu kawiarnia. Jakiś deserek. Czyli tak sobie spędzamy właśnie
こっちドリンクのメニューです。
weekend. Na spokojnie, trochę pobiegać, odpocząć, natura, coś dobrego do jedzenia. Spędzamy czas razem, bo w ciągu tygodnia to ciągle gdzieś latam ze streamami. Prawie w domu nie ma. Co bierzemy? Czas teraz na podróżniczą aktualizację odnośnie Japonii. Niestety Japonia wciąż jest zamknięta i myślę, że dopiero tak naprawdę po Igrzyskach Olimpijskich coś pójdzie w kierunku otwarcia stopniowego Japonii, no bo do tej, do igrzysk po prostu Japonia na pewno nic nie może zrobić, bo chcą zrobić te igrzyska, skończyć z tym tematem i dopiero wtedy będzie, będą rozmowy na temat otwarcia dla turystyki, więc jeszcze nie kupujcie biletów do Japonii.
なんかちょっと前に聞いた話では、オリンピックの観客のことでね、なんか揉めてるみたいな感じだ。誰も言えないのか、なんかそういうリミットを設けて何人まで入れるとかにするのか。
Okej, nie do końca się spodziewałem, że to będzie faktycznie tak wyglądało. To jest kanapka z ośmiornicą. Nawalonej ośmiornicy do kanapki to jeszcze tyle nigdy nie widziałem. Wow, fak, fak, pra, naprawdę taco sando.
タコさんの。
Taco sando, yeah. Crazy. Yeah. To taki smacznego.
いただきます。
Jak woda?
気持ちいい。
I tutaj nad morzem kończymy powoli nasz dzisiejszy niedzielny spacer i weekendzik.
うん。
お疲れ様でした。
Otsukare
まあね、キャンピングカー は、うん、そうそう。
A, właśnie, kamper, nie?
あの、まだ作ってる途中で、これからの家具を入れたりとか、そういう、えー、工程があって、もうすぐ見に、また見に行くと思います。
No już wkrótce wam pokażemy, jak idą prace nad kamperem. Jesteśmy pewni, że wam się spodoba. No i na wakacje będziemy mogli już pojechać na jakąś wycieczkę pierwszą. Już nie możemy się doczekać. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych epizodach na kanale. Do usłyszenia i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć! Miłego dnia!